Zajmę tereny, których nikt nie zajmuje.
Tego też nikt nie wziął.
O, ktoś dzwoni, lecz tego numeru to nie znam.
Halo, z tej strony Stany Zjednoczone.
Oto ty już jesteś na mapie.
No już trochę, ale to aktualnie nie jest w ogóle ważne. Musimy jak najszybciej się spotkać, weź ze sobą Francję, Prusy, Białoruś, Ukrainę i Polskę.
To trochę szybko, ale postaram się. Wezmę sobie resztę terenów na tej wyspie.
O, już jestem na mapie, czas zrobić to, czego nie mogą zrobić za czasów poukładanego i nudnego świata. Tylu terenów to ja nie wiem, ile już nie miałem.
O, już jesteście, cieszę się, Anglio, że udało ci się zwołać wszystkich. Pewnie wszyscy zastanawiacie się, co to jest zamiast Kanady. Sam nie do końca wiem, ale najprawdopodobniej to jest Imperium Kanadyjskie. Przynajmniej tak się przedstawiła przed tym, jak powiedziała, że strasznie ją głowa boli i musi się położyć.
Ile już tak śpi?
Sześć dni.